Wielka szansa. Wielka wygrana. 0771 345. Odpowiedz na zestaw naszych pytań i możesz wygrać pieniądze. Duże pieniądze. I inne nagrody. 0771 345. Nie zwlekaj. Wykorzystaj szansę.
Przedstawiamy niezwykle praktyczną nowość – superlatarkę.
Just right with Twist-O-Lite. Introducing the amazingly handy Twist-O-Lite.
Superlatarkę można umocować na prawie wszystkim, dzięki czemu uzyskuje się oświetlenie tam, gdzie jest ono potrzebne.
Twist-O-Lite curls round almost anything to put that light. That includes you.
Na sobie też.
Twist-O-Lite hangs always to hand when it's needed and can adjust and hold firm at any angle.
Superlatarkę można zawsze mieć pod ręką i wyginać w dowolny sposób.
Twist-O-Lite is great for the DIYer, motorist,
Superlatarka wspaniale nadaje się dla majsterkowiczów, motocyklistów i dzieci.
and children. Keep one handy in the home and car,
Przyda się zawsze w domu, w samochodzie,
caravan,
przyczepie kempingowej i na jachcie.
or boat. Why wish for three hands?
Po co marzyć o trzeciej ręce?
Just send off for a Twist-O-Lite.
Wystarczy zamówić superlatarkę.
For this special TV offer, Twist-O-Lite is available for just $19.95.
W naszej specjalnej ofercie telewizyjnej superlatarkę można otrzymać już za 95 zł plus koszt przesyłki.
Call the number now or write to this address, including a check or postal order.
Zadzwoń pod numer podany na ekranie albo napisz na poniższy adres.
Twist-O-Lite makes a superb gift for a man, woman, or child.
Superlatarka to wspaniały prezent dla panów, pań i dzieci. Po co się męczyć?
See just right with Twist-O-Lite.
Jeszcze dziś zamów superlatarkę.
Send for yours to...
Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia programu Gwiazda Siódemki.
Dla ciebie niebo bezludne mam, dla ciebie mogę pokonać strach, dla ciebie uśmiech.
Dla ukochanego mężczyzny zrobiłabym wszystko. Popularność przeszkadza na początku, to znaczy wtedy, kiedy nie jest się pewnym siebie. Natomiast w momencie, kiedy nie zastanawiasz się nad tym, czy jesteś jedną osobą, czy też dwoma, jedna ta, która stoi na scenie, druga ta, która jest w domu, to myślę, że nie ma z tym problemów. Czy mam kłopoty z nadwagą? Boże, no jak mam powiedzieć? No przecież wiadomo, że nie mam. <laughs> Spalam potwornie szybko największej ilości jedzenia, jakie w ogóle są możliwe. Odbiorcy moich piosenek, ja myślę, że to są wszyscy. Mój stosunek do feminizmu, myślę, że zdrowy. Nie powinno być przegięcia w żadną stronę. Myślę, że kobiety powinny być kobiece, faceci męscy, jeżeli jest to w ogóle możliwe. Please, tak powinno być.
If you see a faded sign at the side of the road that says 15 miles to the
Love Yeah, yeah. I'm heading down the Atlanta highway.